We don't have much time.
Certainly got our work cut out for us.
Cześć, witajcie, to jest kolejny kwagrans i dzisiaj ponownie sprawdzamy, jak wygląda w akcji Resident Evil, ale tym razem w wersji na PC, która dopiero co się ukazała z kilkumiesięcznym poślizgiem, ale to nie szkodzi, bo to jest dobra okazja, żeby PC-towcy również mogli dalej kontynuować przygodę z serią Resident Evil. Wczoraj mieliśmy krótkie spotkanie z Resident Evil Revelations, które również zostanie przeniesione na PC-ta między innymi, a także na PlayStation 3, Xboxa 360 oraz, o czym nie wspomniałem, na Wii U.
Leon, Helena, you'll be at a contact point around there. I'll still be tracking your movements, but be careful.
A dzisiaj, jeszcze zanim Resident Evil Revelations pojawi się na rynku, no to zaglądamy do szóstki w wydaniu PC-owym. Szóstka już jest dostępna w bardzo dobrej cenie, więc nic, tylko przyjrzeć się grze nieco bliżej. Jeśli sięgniemy pamięcią kilka miesięcy wstecz, to już graliśmy w Resident Evil 6 w Kwagransie, ale po pierwsze w kooperacji głównie, a po drugie w nieco innych fragmentach. Tym razem wybrałem taki początkowy, może nie taki najbardziej z samego początku, ale dosyć wczesny fragment kampanii Leona Kennedy'ego, który w towarzystwie swojej uroczej koleżanki przemierza tunele metra w mieście opanowanym, jak widać, przez zombie, które no czasami stanowią dosyć spore wyzwanie. Podobnie jak pociąg, który właśnie mnie przejechał. Sprawdzimy, czy uda mi się go ominąć następnym razem. No dobrze, już wróciłem do gry. Rozpoczynamy od checkpointa, więc zapomnijmy szybko o tej sromotnej porażce, którą poniosłem chwilę temu i skupmy się na tym, co mamy na ekranie. A tam kolejny zombiak. Zombiaków ci u nas dostatek. Jeśli chodzi o Resident Evil 6, no to może nie jest to tak, jakby to określić. To jest gra, która przynajmniej w tej kampanii Leona wraca troszeczkę do korzeni. Nie aż tak bardzo, jakbyśmy mogli tego chcieć, co niektórzy, ale na pewno jest jej bliżej do tego, co widzieliśmy w Resident Evil 3 bądź też 2, niż na przykład temu, co pokazano w czwórce bądź w piątce, gdzie już zupełnie inaczej to wyglądało. Tym razem udało mi się ominąć pociąg, który zapewne zmiótł z powierzchni ziemi tych kilku przeciwników. No przynajmniej w tej kampanii Leona to wszystko w pewien sposób wraca do korzeni.
There's no one at the controls. Now be a surprise.
Może nie jest to do końca właśnie tak, jakbyśmy tego chcieli, bo co niektórym marzy się powrót serii Resident Evil do tych izometrycznych rzutów kamery gdzieś tam osadzonej nad głową statycznie, ale no tego już chyba nie będziemy mogli doświadczyć. Obawiam się, że te czasy już nie wrócą, ale skupmy się na tym, co mamy na ekranie.
Co nowego w wersji PC-owej? Na pewno lepsza oprawa graficzna. Gra wygląda bardzo ładnie, chociaż niektóre tekstury wyglądają naprawdę paskudnie. Modele postaci świetne. Niektóre tekstury otoczenia, jak na przykład tekstury skrzynek, które rozbijamy, aby zdobyć jakieś przedmioty, to jest po prostu coś absolutnie paskudnego. Wczoraj strzelaliśmy do psów w Resident Evil Revelation, a dzisiaj strzelamy w szóstce. Co za zbieg okoliczności, no ale tak jak wtedy wspominałem, to jest taki jeden z elementów rozpoznawczych. O, to są właśnie te skrzynie, o których mówiłem. No te tekstury na tych skrzyniach, chociażby one troszeczkę rażą, no i niestety ta gra nie wygląda wszędzie tak, jak powinna wyglądać, bądź jakby mogła wyglądać. Chodzi bardzo płynnie, bardzo fajnie, rewelacyjnie, bardzo dużo klatek na sekundę, przynajmniej na mojej karcie graficznej, czyli Radeonie 7850. Miodzio, bajka, naprawdę wszystko płynnie i to Full HD. No ale niestety bywają miejsca, których lepiej latarką nie oświetlać po prostu. Tam chyba jakiś nieszczęśliwiec został złapany przez zombie i no, kto wie, czy może gdybym zareagował nieco wcześniej, może by się udało go uratować, ale no cóż, byłem zaabsorbowany mówieniem wam, byłem zaabsorbowany tym, aby wam nieco opowiedzieć o Resident Evil 6, no i niestety jego pech po raz kolejny w tunelu przejeżdża pociąg. Ja przypadkowo jeszcze wszedłem do inwentarza, który, jak się okazuje, w wersji PC-owej jest bardzo, bardzo nieintuicyjny i jeszcze go nie rozgryzłem, szczerze mówiąc, ale niektóre z przycisków, które zostały obłożone domyślnie przez twórców, są absolutnie jakoś tak dziwnie nieprzemyślane. Pod jedynką na przykład mamy przedmiot, który nas leczy, natomiast już pod dwójką jest jakiś zupełnie kosmiczny unik, bądź też jakiś dziwny ruch postaci. Ja nie do końca rozumiem, dlaczego tak się stało, ale być może sami twórcy mieli w tym jakiś wyższy zamysł, kto wie. No, w każdym razie dobrze, że możemy obłożenie tych przycisków zmienić, bądź też oczywiście, jak było w przypadku wersji konsolowej gry, możemy skupić się zupełnie na graniu padem i nie musimy wcale korzystać ani z myszki, ani klawiatury. Jeśli chodzi o te takie dziwne akcje, które potrafi odstawić nam kamera, no to się nadal zdarza, podobnie jak w wersji konsolowej, natomiast myślę, że myszką celuje się całkiem przyjemnie i troszeczkę to niweluje ten problem, chociaż są takie momenty, kiedy ta kamera naprawdę potrafi niezłe, niezłe rzeczy wyczyniać i czasami łatwo stracić orientację.
co do tego, co się dzieje na ekranie. Tam lepiej nie przechodzić, bo tam jakiś prąd, kable z prądem wysokiego napięcia leżą na ziemi i mogą nas solidnie pokopać. Jak widzicie, znajdziek, które pozostawiają nasi przeciwnicy, nie brakuje, zarówno amunicji, przedmiotów leczących, jak i specjalnych punktów, za które później możemy kupić umiejętności polepszające nasze możliwości bojowe. Jeszcze nie miałem okazji wyposażyć Leona w takie umiejętności, ale tych slotów jest kilka, bodajże 3 albo więcej, nie pamiętam dokładnie, ale są i można nasze umiejętności bojowe troszeczkę polepszyć.
Great. How's that for timing?
O czym to ja wcześniej mówiłem? Aha, o zmianach w stosunku do wersji konsolowej. Więc grafika na pewno na plus, sterowanie co kto woli. Problemy z kamerą nadal są, chociaż chyba troszeczkę rzadziej występują. No i co jeszcze w tej wersji PC-owej się zmieniło? Szczerze mówiąc, nie za bardzo wiem, co jeszcze mogę wypunktować, bo z wersją konsolową niewiele miałem do czynienia, stosunkowo niewiele, ale no chyba te najważniejsze rzeczy wymieniłem, więc jeśli spodziewacie się tego, że Resident Evil 6 będzie taką konwersją dość mocno żywcem wyjętą z konsol, no to właściwie w pewnym sensie tak jest. Gra działa bardzo sprawnie, natomiast takie typowe rzeczy wyjęte z konsol w niej się pojawiają, no i niestety tutaj Capcom nie dołożył starań, aby to jakoś jeszcze dopracować i no ujmę to tak, jeżeli ktoś miał wcześniej do czynienia z serią Resident Evil, a w szczególności z częścią czwartą, bądź też, o, i chyba to był bardzo zły pomysł, a w szczególności z częścią czwartą bądź też piątą, no to będzie wiedział, o czym mówię, bo tam podobnie to wszystko działało i czasami można było zarzucić sporo, jeśli chodzi o ergonomię rozgrywki. No i właśnie tu jest kolejny taki szkopuł, którego nie potrafię rozgryźć. Jak widzicie, moja postać jest w krytycznym stanie. Mam spray leczący, ale nie potrafię go użyć. I nie za bardzo wiem, co z tym fantem zrobić. Czy to jest może tak zaplanowane, czy ja po prostu coś przeoczyłem. Nie do końca wiem, ale wrócę do Was, gdy już powtórzę ten ostatni fragment gry, bo niepotrzebnie wlazłem w te kable z prądem, no i myślę, że najrozsądniej będzie po prostu ponownie wczytać ostatni checkpoint. No dobrze, wczytaliśmy, moi drodzy, checkpointa, więc wracamy do tych drzwi i tym razem już na pewno nie zajrzę tam w to miejsce, gdzie były te kable, żeby znów nie stracić większości swojego życia. Tylko ruszymy po prostu dalej przed siebie. No i tutaj mamy taką bardzo klimatyczną scenę, gdzie za zakrętem pada światło na ścianę, a wraz z tym światłem cienie przeciwników czyhających tam na nas.
Not my lucky day.
Naprawdę wielki, wielki poziom klimatu. Jeśli chodzi o takie survival horrorowe zapędy Resident Evil 6, no do tej pory muszę przyznać, że było kilka takich momentów, które mogłyby aspirować do miana elementów, które Pojawiają się w survival horrorach, chociaż nie da się ukryć, że nadal jest to przede wszystkim gra akcji, naszpikowana po prostu i strzelaniem, i tymi elementami quick time events, i walką wręcz, czy to nożem, czy to kopniakami w stylu kung fu, bądź też karate, nie wiem, jaki to jest styl, którego używa Leon. W każdym razie walka jednak gra pierwsze skrzypce i ta groza gdzieś ucieka na drugi plan. W międzyczasie jeszcze jeżdżą po planszy pociągi, oczywiście nie przez całą grę, ale akurat w tym momencie jesteśmy na torowisku, więc nie powinno nas to w ogóle dziwić, że pojawiają się tam pociągi. No jak widzicie, trup ściele się gęsto. To chyba akurat dobrze. Przed chwilą mieliśmy przeciwnika, który dzierżył siekierę. Oczywiście on mógł mnie tą siekierą zaatakować, ale jeśli mamy takiego przeciwnika i wykorzystamy tę możliwość zabicia go przy pomocy Quick Time Eventu, no to wtedy Leon przejmuje tę siekierę, aby efektownie zakończyć żywot przeciwnika właśnie przy jej pomocy. Bardzo fajne, bardzo świetnie to wygląda i naprawdę rajcuje, a my biegniemy dalej. Troszeczkę amunicji zostało. To jest pistolet o nazwie Koliber. Generalnie te nazwy tych broni to są takie no, dosyć ciekawe, bo nie wiem, czy przetłumaczono je dosłownie, czy też to jest inwencja polskich tłumaczy, ale mamy bronie takie jak Koliber, jak Gromowładny i tak dalej, i tak dalej. W jakiś sposób buduje to pewną otoczkę wokół gry. W każdym razie prawdziwego uzbrojenia nie mamy. W pociągu zgasły światła. Co tam nas czeka, to już przekonamy się za kilka chwil. A przy okazji pokażę Wam, jak wyglądają przykładowe kooperacyjne akcje w tej grze, bo podobnie jak wersja konsolowa gry, na PC również możemy zagrać w kooperacji i to we wszystkich kampaniach, które się pojawiają, bo Leon jest oczywiście nie jedynym bohaterem gry. Helena, która mu towarzyszy, również może być sterowana przez gracza, a mamy także kilka innych kampanii z udziałem kilku starych znajomych, jak i kilku nowych postaci,
We're not getting that open.
I want to have a look around.
o których nie będę wspominał, bo przecież gramy w kampanię Leona.
Boost me up on top.
W międzyczasie warto wspomnieć, że ten przeciwnik, który się za mną pojawił, on się pojawił znikąd.
Just don't leave me behind.
I to jest ciekawe, bo ci przeciwnicy znikąd pojawiają się co jakiś czas i naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć, dlaczego tak jest, ale to czasami następuje zupełnie bezpośrednio za naszymi plecami. Może denerwować, może wprowadzać również taki dreszczyk emocji, co kto lubi, moi drodzy. I widzieliście, jak podsadziłem Helenę, która wlazła przez włas w górze do tego pociągu i w kooperacji oczywiście obaj gracze wykonują razem taki ruch, natomiast w tym momencie, kiedy jest ze mną bohater sterowany przez komputer, to się wszystko stało z automatu, można by powiedzieć. No ale te kooperacyjne elementy są, czasami polegają właśnie na podsadzeniu drugiej postaci, czasami na wspólnym otwarciu drzwi, osłanianiu się nawzajem i tak dalej, i tak dalej.
My biegniemy natomiast do kolejnego wagonika. Coś tam było słychać. Taki pociąg z pasażerami, którzy wydają się martwi, no to jest chyba klasyka horroru, w pewnym wydaniu oczywiście. I tym razem również możemy spodziewać się, że nie wszyscy martwi pasażerowie tego pociągu są tak do końca martwi, bo pewnie nie są. Ale o tym przekonamy się pewnie za kilka chwil. No i proszę, jest ktoś, kto nie do końca jest martwy, a tu jeszcze drugi niemartwy kolega. Jeden headshot, drugi. No i Helena widzę, że z rozmachem postanowiła rozprawić się z tym przeciwnikiem. Ja chciałem wam pokazać, że oni są dosyć wytrzymali i że tak naprawdę jeden headshot z tej przynajmniej podstawowej broni, no może nie wystarczyć, ale Helena pokazała, że kilka innych celnych strzałów potrafi powalić nawet największego chojraka. Te zombie w Resident Evil, w ogóle w serii Resident Evil, miały bardzo wiele stopni swojej metamorfozy, swoich zachowań, zmiany swoich zachowań przez całą serię. Bywało lepiej, bywało gorzej, ale w Resident Evil 6 są całkiem fajne, bo tak naprawdę wpisują się w ten taki kanoniczny wygląd zombie i no może poza tym, że <laughs> używają czasami sprzętu typu siekiera, no to raczej są takimi wiarygodnymi zombiakami. W przeciwieństwie na przykład do tych z czwartej części, bądź też z piątki, które wywołały sporo kontrowersji, bo tak naprawdę te zombie były dosyć nietypowe, potrafiły mówić, komunikować się między sobą i to wszystko było takie troszeczkę oderwane od tego, czego doświadczyliśmy wcześniej w serii Resident Evil. Natomiast tym razem no niemalże kanoniczne zombie, takie jak w Walking Dead, czy też w pierwszych częściach Resident Evil, chociaż nie zaskakują nas. Miły, miły detal. Leon się potyka o zwłoki. To jest rzecz, do której Japończycy chyba przywiązują szczególną uwagę, bo podobnie jak w Metal Gear Solid, gdzie Snake również skrupulatnie, skrzętnie omijał te zwłoki, tak samo tym razem w Resident Evil nie przechodzimy przez nie, nie przenikamy przez nie, tylko musimy się przez nie jakoś tam przekoziołkować, potknąć i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy jakąś panią, która przetrwała atak zombie, no i podobnie jest to okazja do wspólnej kooperacji, tym razem z NPC. Ojej, chyba lepiej będzie, jeśli ona by nie otwierała tych drzwi, ale pewnie nie posłucha. No i niczym każda piękna kobieta w horrorze sprowadziła na siebie zagładę. Znacie na pewno ten motyw blondynki, która słyszy coś w piwnicy swojego domu i zamiast uciekać na sam strych, zejdzie, żeby sprawdzić, co tam się dzieje. Nieźle oberwałem, mam nadzieję, że jakoś uda mi się z tego wykaraskać. Ładuje się pasek, to jest pasek, który prezentuje czas, w jakim musi do mnie dotrzeć mój partner i właśnie dać mi taki zastrzyk z adrenaliny bądź też z czegoś innego, co powoduje, że staje na nogi. Niestety nadal nie potrafi się uleczyć, więc podejrzewam, że to będzie już koniec naszego kwagransa z Resident Evil 6 w wersji na PC. To jest kampania Leona. Gra ma całkiem przystępną cenę, więc jeśli jesteście fanami Resident Evil 6 i zdajecie sobie sprawę z tego, że gra nie jest idealna, bo nie jest, no to jak najbardziej zachęcam was do sprawdzenia na własnej skórze, czym to się je. O, jeszcze takie koziołki mogę robić. Fajne. W każdym razie dla fanów pozycja niemalże obowiązkowa, dla wszystkich innych, no cóż, lepiej będzie sprawdzić u kolegi, bądź też w jakikolwiek inny sposób. Leon ginie i to jest doskonała okazja ku temu, aby definitywnie zakończyć ten kwagrans. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa, pa.